Hej, czyli czołem, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, to jest jedenasty odcinek z gry, Sky, z gry Skylanders SuperChargers. No i naszym zadaniem jest chwilowo porozmawia porozmawianie z Tessą, więc cóż.
Tessa, are you all right?
Yeah, I'd say your squawking feather mattress could use a little flying lesson from old Captain Flynn.
I'm fine, guys. Just a little shook up. And it wasn't Whisker's fault, Flynn. These skies are getting more dangerous by the minute. We had to evacuate all of Woodburrow to get away from the Sky Eater. They're safe for now, so I decided to come here to help.
We'll take all the help we can get. Come on, let's get you up to speed.
Allow me. You see, Tessa, it all started with an enchilada.
This could take a while, Skylander. Why don't you go let Master Eon know that Tessa is okay?
I really don't know what this has to do with the Sky Eater, Flynn.
If you can understand why it eats the
Okej, więc dobrze, teraz pójdźmy do mistrza Jona i zobaczmy, co tym razem.
Greetings, Portal Master. You have come far in your time here in Skylands, but there is much more to learn. Here is where you can access all things related to Portal Mastery.
Okej.
Here is where you can view and change your current Portal Master powers. While at the Academy, you are able to modify your Portal Master powers. Here is where you can view your Portal Master progress and stats, useful for seeing how much you have already accomplished. Observe, these are your Portal Master emblems. You
Okej. Tutaj, jak sami widzicie, mamy takie wszystkie statystyki nasze różne zebrane. Dodatkowo wbiliśmy szóstą rangę, więc z tego powodu się cieszę. No i zobaczmy, co jeszcze mamy za nagrodę. Mamy Flame Shield lub Path of Frost. Mm, mamy taką ognistą tarczę, można powiedzieć. Coś takiego. A tylko na jedną misję, tak? Nie wiem, dobra. Weźmy sobie, weźmy sobie to, ustawmy. I tutaj te emblematy, czy, czy, to, czy co to jest?
Earning these emblems grants you Stardust, and Stardust will increase your Portal Master rank.
Mamy ich trochę zdobytych, więc poklikajmy sobie. Shooting Star. Na przykład, ale tutaj doświadczenia tego leci dużo. Yy, Gemologist. Proszę bardzo. Więc w takim razie fajnie, ranga siódma wbita i może dostaniemy jakiś inny bonusik. Mógłby być, bo te, ta tarcza ognista taka chyba średnia, ale zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. No i mamy, a no to to też jest tak średnie, więc weźmy sobie może gold. Co za różnica? Okej, jeszcze mamy kilka, to poklikajmy sobie od razu na początek, a już, o już <laughs> ranga ósma, ale to szybko leci dzięki temu. A już później po prostu zaczniemy robić misję. Jesteśmy już ogółem w chapterze dwudziestym czwartym, czy, czy tam dwudziestym piątym, jestem ciekaw, ile ich jest, ale myślę, że już dosyć daleko jesteśmy. Okej. Skylanders to do extra damage and have a higher.
To jest powiększenie ataku na trolle, czy coś takiego, a tutaj mamy na nieumarłych. Weźmy sobie na trolle może, bo nie wiem. Tak po prostu, okej. Okay. A tutaj mogę jeszcze mieć złote me- medale chyba, tak? Bo popatrzcie, to jest na przykład srebrny, to jest brązowy. I na dole mam napisane Win Skystone Overdrive Game. Mamy trzy na pięć, tutaj mamy osiem na jedenaście. O to może to się chyba niedługo zdobędzie, bo to łatwo. Bo tutaj, bo tutaj tylko trzeba te gemy zbierać, soul gemy. Ok, lecimy dalej. Warrior Emblem. Też brązowy. O, jeszcze tylko, no już niewiele, sześćdziesiąt, czterdzieści, nie, sześćdziesiąt potworów, potworów i będziemy mieli srebro. Dobra, tutaj chyba coś mogę kliknąć, tak, mogę kliknąć, o proszę bardzo. Locksmith, Locksmith Emblem. Dobra, lecimy dalej, ósmy, dziewiąty, dziewiąta ranga, o ludzie, już tyle czasu, a nie, jeszcze nie dużo minęło czasu. No więc dobra, tutaj sobie już poklikamy, będziemy mieli to z głowy i zaczniemy, mam nadzieję, i zaczniemy, mam nadzieję, że kolejną misję. Okej, zobaczmy, co mamy tym razem. Sto-, Stony Barrier i Cyclonic Shield. Nie wiem w sumie co wziąć, wezmę ziemną ochronę, coś takiego. E, Okej, Technical Emblem i chyba nie będziemy mieli już dziesiątej rangi, ale zobaczmy Mad Hatter Emblem. No i niestety nie mamy kolejnej rangi, ale dosyć sporo tutaj tego wszystkiego jest. Co tu ogółem jeszcze może być? Hero Emblem. E, to chyba chodzi o przejście poziomu sześć na trzynaście? O, to może już jesteśmy w połowie gry praktycznie. Nie wiem, dobrze. E, tutaj musimy Iron Stars in Land Race. Tu coś ze znajomymi, z graczami innymi. E, Complete Elemental Gate. E, wyścigi online. Aha, tu mamy te wyścigi takie, tu wodne, tu powietrzne, a tutaj mamy ziemne. Coś w tym stylu. Dobra, w takim razie jeszcze zobaczmy sobie szybko kolekcję. Już ostatnią naszą rzecz. Sky, aha, to jest tak coś, więc okej, mamy tutaj naszego... A, to nie jeden, pomin już to.
Spitfire.
Nie da się. No to świetnie. A da się, okej. No to elegancko. No to fajnie. Wszystko zobaczyliśmy, więc możemy kontynuować.
Continue on your path of courage, and soon you will ascend to our highest ranks. A grand adventure awaits you, Portal Master.
Master Eon, I found him! I found LaFuzzbottom. According to a passage in his final book, he planned to retire to the Gadfly Glades to work in solitude.
Well done, Hugo. Seek out Flynn when you are ready to leave.
Okej. No i tak, porozmawiali... Aha, dowiedzieliśmy się więcej o portalu mistrzów i teraz idziemy do Flynna, więc już raczej na pewno zaczniemy kolejną misję, więc okej.
Gadfly Glades? That's pretty wild territory. You'll have a hard Time tracking down a little worm fella. I better come with you.
Hey, look, if you want to spend a little quality time with me, you don't have to make up excuses, Tessa. I totally get it.
<laughs> You're so funny, Flynn. Let me just call Whiskers down and we'll be all set.
Oh, man, not Whiskers! <sighs> All right, Skylander, you ready to go find Pom Pom Fuzzy Bottom?
Gadley Glades. Więc dobrze, no i tak, zaczynamy kolejną misję. I w takim razie fajnie, dopiero minęło sześć minut około, więc elegancko, niski poziom baterii. Ojejku, jejku, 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 jak zawsze. Czy powinienem kiedyś tego pada naładować, <laughs> a nie tylko na chwilę zostawić. I już, okej, ale weźmy sobie.
Good morning, everyone. Time to rise and be shiny. You're all looking quite sparkly today.
Um, who is she talking to?
Oh, I'm just talking to my collection. They get so lonely being on display with no one to see them. Wait, are you visitors? Look, I have Natty Bumppo's dinner plate, the foot of Argus, two cursed, Malefor Skystones, spoiler alert, don't touch, a near mint, original Roboto Ball, Blindbeard's left eye.
Actually, we're looking for someone. Pomfrey the bookworm?
Oh, he's a super rare mega chase item, the founder of the Warrior Librarians of the Eternal Archives, only one in the entirety of the universe and beyond. But yeah, I totally just picked one up. I keep him on display.
That's awesome. Can we just borrow him?
Um, super rare mega chase item. This is a one-to-one climate-controlled, exact perfect replica of his home in the Eternal Archives. He, he doesn't even know the difference.
Someone squish me!
Oh, and you want me to let you borrow him? Are you crazy pants? Confetti and cupcakes! Is that a real for life Skylander?
Uh, maybe.
Are you a fire, water, air, earth, life, undead, tech, magic, light, dark, legendary, giant, swap force, trap team, or are you <gasps> an elite? Tell you what I can do. If you guys can reach the case and free him before I stop you, Pomfrey is yours. But if you can't, I get to take the Skylander.
You're on!
Flynn, are you sure this is a good plan?
On your mark, get set,
It's a little girl in a patchy cloak. How hard could it be?
go!
Oops! <laughs> Did I forget to mention this part? Oh, well, a deal's a deal.
What's important to keep in mind here is that this is no one's fault.
Mhm.
As promised by the great larvae of Bucket Valley, the hero of legends has arrived from the big out there to meet the challenge of the colossal Trouble Taker.
All hail, Hero of Legends! Number two thirty-five!
Wait, are you saying two hundred thirty-four other heroes have tried this challenge and failed?
Oh yes, quite horribly. But don't be sad. They were given the honor of being collected.
Collect them all! Collect them all!
Hey, weird little bug guys, one of you want to help me down from here?
Okej, czy jesteśmy dwieście trzydziestą piątą osobą, która chce wziąć udział w tym turnieju czy czymś takim. Więc dobrze, jak widzicie, ona nas pomniejszyła. Okej, mamy chapter dwudziesty piąty, a Tenzi problem, czy coś w tym stylu. Okej, no i popatrzcie, tam jest, tam jest. Okej, get the Pomfrey, czy coś takiego. Okej, a tutaj mamy Flea Jumper.
Flea jumper.
Aha, czy będziemy walczyli z takimi insektami, można powiedzieć. O proszę, co za potwór. Dam sobie tutaj tą postać, bo tak miałem ją położoną na dysku tym mocy, portalu mocy, czy czymś tam takim. No i tak, wbiliśmy właśnie dla niej czwarty poziom, dziewiąty poziom, znaczy się, jak ja strzelać mam? Aha, a okej, no zapomniałem. <laughs> Dobra, w takim razie tak, wszyscy pokonani chyba. Tutaj mamy cukierka, to rzucam dodał.
How's it going down there?
O, popatrzcie, jaka sprytna. O, tutaj coś jest. O, może jakieś tajne przejście znalazłem. W sumie byłoby fajnie, mam kasy tysiąc czterysta siedemdziesiąt, więc przydałoby się... Oj, spadnę. A jednak nie, a jednak tak. Więc przydałoby się jeszcze trochę zdobyć, bo ulepszać trzeba. <laughs> Ulepszenia trzeba zdobyć.
Money.
Dokładnie, to mogę się odbić tego grzyba, mogę się odbić. I mamy owcę, z której wypada chyba życie, ale może jeszcze poleci jakaś kasa i dokładnie tak się dzieje i nawet całkiem sporo. O, tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Tu w sumie mogę sobie przejść przecież, czy nie za bardzo? E, niestety nie za bardzo. Nie za bardzo, więc trzeba się wrócić normalnie w świecie. A więc spadłem jak zwykle, no to to już taka tradycja. E, więc tak, lecimy, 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 lecimy i będziemy mieli chyba jeżdżenie, albo i nie, bo nie mam tego samochodu, więc tam już chyba nawet nie idę. Jak ja mam tutaj atakować, bo zapomniałem. Tym się skacze, tym się takie coś robi, tym się strzela. Okej, wszystko jasne. E, więc co to w ogóle jest?
You must have a sea vehicle to enter this zone.
A tu muszę... Aha. To tu nie pójdę, tylko tam mogę iść. Okej, no to się pomyliłem.
Confetti and cupcakes!
Ale dobra, w takim razie
You come with a vehicle?
jedziemy.
That is so sparkly! Cookies of ginger, gum of bubbles! Shouldn't have come here looking for trouble!
No i okej. Ciekawe, czy to będzie misja taka bardziej, że ciągle mam jeździć, czy też i nie.
Want to see my bug collection? Careful, some of them are poisonous.
Bo szczerze mówiąc, ja wolę jak jest normalnie chodzi się.
Just kidding, they're all poisonous!
Te samochody mi tak średnio gusty przypadły, ale nie są złe. Dobra. W takim razie co mam tutaj? Aha, mam ich, mam ich wszystkich pokonać. Znaczy nie wiem, czy ja tutaj w ogóle coś biję. Tak, biję, biję, biję tych. <laughs> Biję ich, ale nawet nie widać w sumie tego.
Invincibility.
Bo tacy mali są. No ale dobra, znaczy my też jesteśmy mali, ale no <laughs> to tak nie widać. Dobra. Mniejsza o to, czeka, znaczy bijemy, pokonamy wszystkich i pojedziemy sobie najnormalniej w świecie dalej. I mam nadzieję, że za chwilę to się właśnie stanie. Może jeszcze takie nitro użyję, a czemu by nie? Można, można, więc dokładnie. Okej, tutaj mamy naprawę naszego pojazdu i to jeszcze nie koniec. Nie wiem, po co ją brałem, ale wziąłem to wziąłem. Mówi się trudno, kurczę, oni w nas strzelają, więc będzie ciężej, ale co tam dla nas? Okej, elegancko, otworzone przejście, więc lecimy, jedziemy dalej, o proszę.
Oh, you caught up! You'll have to be faster than that to beat me, Skylander!
Na dół.
<laughs> Fajnie, fajnie, fajnie. W sumie fajna misja, naprawdę fajna misja.
You may, but you're going in a box and on display.
O, tutaj się leci, idzie, le jedzie. I czyżbyśmy, i czyżbyśmy tutaj mieli znowu walkę? Pewnie tak, chociaż, a nie, czekajcie, może jednak i nie. Ale ja tutaj sobie to wszystko wyniszczę, bo mogą być gdzieś schowane rzeczy. O proszę, coś tam mam, jakąś flagę. To chyba jest takie wyzwanie samochodowe, takie jakby, okej. Aha, mam, mam dziewięć balonów wziąć.
All right.
To chyba jest na, to chyba idzie na czas, jeżeli się nie mylę. Więc postaram się zdobyć je wszystkie. Drugi, trzeci. Albo muszę po prostu to zrobić, bo nie ma wyjścia. Może też i tak być. Dobra, mamy piąty, tutaj się idzie czy nie? O kurczę, królik mocny. Okej, tam się nie idzie, to ja w takim razie się... Znaczy tam się idzie, to ja w takim razie się po prostu wracam. Okej, mamy szóstkę. O, widzicie, już znikają powoli, znaczy chciały znikać, ale zdążyłem, no i kurczę, nie zdążyłem wziąć. A, no dokładnie tak. Dobra, w takim razie podejmujemy jeszcze jedną próbę, to powinno się udać na spokojnie, gdybym nie pojechał właśnie tam, gdzie przed chwilą, jeżeli się oczywiście da, ale raczej dokładnie tak się da. Więc dobra, tutaj mamy jednego, drugi. Tu mamy trzecią sztukę. Coś jeszcze jest tutaj na dole, czy już nie? Tutaj chyba już nic nie widać. O, tam mamy taką skrzyneczkę, to zaraz ją spróbuję wziąć. Okej, trójka, czwórka. I na górę. I teraz tutaj góra. Więc tak. Tam jest pio... O, tu jest... Teraz powinno się udać, bo chyba już wiem, gdzie są wszystkie. Piątka. Tak, uda się. Szóstka. Si... Mam nadzieję, że się uda. I tu, i tu, i tu, i tu zeskok. No nie wierzę. O, ja cię, ostatnia próba, ostatnia próba, <laughs> mówię wam. Uda się teraz albo nie, nie wiem. Polecę, bo może najpierw, może najpierw pojadę sobie tutaj właśnie górą, bo i tak dół będzie trzeba zebrać, z dołu będzie trzeba zebrać wszystko, tylko trafić w to dobrze. Okej, pięć. Tam jest, to, to muszę teraz wziąć, no tam to też mogłem.
Hey!
O, i, i przez to coś to teraz zrobiłem przegram, tak mi się wydaje. pięć, sześć, dobra, siedem, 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 siedem. osiem jest tutaj, ósme jest tutaj i dziewiąte, szybko, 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 zdążę, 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 zdążę. Jest, zdążyłem elegancko, no i to mi się podoba. A więc jaką mamy nagrodę? Lecą jakieś monety i co, tylko tyle? Aha! No to naprawdę świetnie, ale dobrze, udało się, to się udało. Wykonałem cel niby misji, czy czegoś tam, więc z tego powodu się tylko cieszyć. Mam, muszę, <laughs> cieszę się. No. I lecimy, jedziemy, to znaczy się dalej. O proszę, tutaj mamy taką arenkę bardziej.
You're really taking these chase variants to new levels, Skylander!
Wow!
Yeah.
Ale to nie tak łatwo uniknąć, a nie łatwo w sumie. <laughs> Jakie ma skarpety? Nie, to buty. A fajne buty. <laughs> Dobra, atakujemy, atakujemy, ale ona tutaj w sumie się zatrzymuje jak, jak właśnie ten...
E, jak właśnie robi ten swój... <laughs> Jak właśnie chce mnie rozdeptać, to się zatrzymuje. O, dokładnie tak. E, więc nie ma się czego bać, na luzie damy sobie radę. A więc, o, nawet ich może zniszczyć, bo to w sumie robaki to <laughs> co tam dla nich, dokładnie. A więc okej, lecimy, znaczy jedziemy, czemu, to, czemu cały czas mówię lecimy? A tak jakoś najwidoczniej. Dobra, pokonany będzie za chwilę, albo już, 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 jeszcze nie, no ileż można. Bo mnie zdepcze, <laughs> zdepcze. Ale mocny, o, leży. Pięknie, no i otworzyło mi się przejście. Dalej, ona dalej chce mnie atakować, aha, no to ja się nie dam tak łatwo. I jesteśmy, i jedziemy. Dalej, o proszę, arbuzy, ale faza arbuzy.
When you least expect it.
Dobra. Chapter dwudziesty szósty, Fungi Fun House. Tutaj mamy powierzchnię, aha, no to trudno się mówi.
Skylanders of the magic element are stronger in this zone.
Tu są pieniążki. Dosyć sporo.
Treasure.
Tu jest jakieś przejście przypadkiem w tym, co się siedzi, tak? O! <laughs> Haha, jaka faza! Elegancko, no i to mi się podoba. W takim razie bierzemy sobie skrzyneczkę. Znaczy, no bierzemy sobie, a no tak, muszę to jeszcze rozwiązać. Zagadkę tą taką, taką. Więc tak, lecimy tu i teraz sobie na górę. Aha, tam nie mogę przejść, dobra, dobra. Ale okej, nacisnąłem guzik, to się liczy. Wjeżdżam tutaj, dawaj, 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 dawaj. Wjeżdż... Ajajajajajaj. Muszę teraz iść na to miejsce. Jak ja mam w ogóle przejść tam dalej? Tu jest zamknięte, tak? Tak. Tu się odbijam. Um, aha, to troszeczkę zrobiłem. A, już wiem. Już wiem, źle to zrobiłem. Znaczy i tak tu... Znaczy dobrze zrobiłem, bo tutaj i tak... Bo tutaj poszedłem specjalnie po piorun. Dokładnie tak. I muszę iść o ja, i muszę iść ja tędy. O, w to miejsce jest kolejny piorun. Teraz stąd tam na lewo i w dół i... Znaczy na lewo w dół i potem znowu w górę. Żeby już to zakończyć. Naprawdę musiałem spaść już w takim miejscu. Widocznie tak. No ale to już bywa. W takim razie, dobra, teraz jakoś się trzeba przedostać na dół. O właśnie. I po kluczyk, znaczy i pójść to odpalić, włączyć, no, z, no, muszę pójść teraz po prostu tutaj, poczekajcie, i teraz tędy górą, no tak, i jest elegancko, udało nam się. W takim razie bardzo, bardzo fajnie, skrzyneczka pierwsza w tym odcinku zostaje przez nas znaleziona, znaczy otworzona za chwilę. I trzy pioruny są i dodatkowo osiągnięcie dziesiąty poziom rangi i dodatkowo właśnie dziesiąta ranga, <laughs> więc bardzo, bardzo fajnie, więc zobaczmy jaka tym razem będzie, jaki tym razem będzie bonus, czy cokolwiek takiego. Mam tutaj Mirror Shell i Clockwork Work Barrier i nie wiem co tu wziąć, tutaj mamy magię, tutaj mamy, jak to się nazywa, mechanicznych, to wezmę sobie magicznych, bo chyba tutaj te potworki czymś, czymś we mnie strzelają, to może to jest nieco związane z magią, więc nie wiem, niech będzie tak jak jest. A więc zobaczmy co mamy w tej skrzynce. O, skrzynce oczywiście jest dużo monet i chyba dysk do karta do Skystone'a. Dokładnie tak, Kali Skystone, o proszę bardzo. Destroy all enemy stones, I will got this card.
Mm, jasne, że dodamy sobie do naszego deku Kali, do naszej talii. Okej, mamy dwa tysiące dwieście trzydzieści pięć monet. I czy to oznacza, że mogę coś kupić u Persefony naszej? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. I niestety, <laughs> albo stety nawet nie zdążyłem zobaczyć. I, nie, i jednak mogę sobie coś kupić, elegancko. Tutaj mamy ten taki obróć się, czy coś takiego. To ja na razie to sobie podaruję, znaczy zostawię w spokoju. Tutaj mamy Splinter Shell, a tutaj mamy All Want Up. To sobie kupię. To sobie kupię, bo będę, będę oddawał jakieś takie silniejsze chyba strzały, czy coś w tym stylu. Więc okej, mamy zakupione, no i popatrzcie, takie ogniste, znaczy może bardziej trujące, czy coś w tym stylu. Takie czerwone. Jak widzicie, lecą, więc mi tam pasuje. A więc okej. Okay. Lecimy tam sobie na górę. Wow, już ponad... Już trochę odcinek trwa, ale jeszcze nie dużo. Więc dobrze. W takim razie, a tu są kolce, no popatrzcie. No tak, mam, tutaj mamy takie muchy. <laughs> I nie wiem, tak, to są magiczne potwory, czyli dobrze, że, że wziąłem tą magiczną barierę, czy co to tam było. Bo dzięki temu, no po prostu chyba będzie mi łatwiej, nieco przynajmniej. Tak mi się wydaje. Więc dobrze, więc dobrze. Mocni oni tak ogółem są, jeszcze tutaj dodam, ale myślę, że damy radę. Wbiję dziesiąty poziom do tej postaci i biorę sobie naszego Spitfire'a, chociaż w sumie nie wiem, kiedy on ma level. Może on ma, może on ma jeszcze większy level? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, niż nasz elf właśnie. Ale okej, tam widziałem tą piniatę, tą piniatę widziałem, więc spokojnie, zaraz ją wezmę. Jeżeli to jest piniata albo cokolwiek innego, to widziałem to. E, to właśnie w tym miejscu, tak, to jest jakaś piniata, czyli to jest tak jak z tymi owcami, bywa, że z niej coś wypadnie, znaczy kasa. I w sumie kasa nam się zawsze przyda, bo potrzebujemy jeszcze tam kilku tysięcy, żeby kupić wszystko do naszej, do naszej elfki. A więc cóż, dobrze, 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 dobrze. E, no i tak, cóż my tu jeszcze mamy? Po lewej stronie widzę, że mogę... Aha, jeździ, no to ja sobie to pominę, bo, bo to nam nie jest potrzebne.
The Skylander up.
Stella. Stella, <laughs> znaczy pływać, a nie jeździć. Mm, dobra. W takim razie tak, po, le-, po prawej stronie najpierw sprawdzę, czy coś jest. Chyba coś jest. O, proszę bardzo, druga skrzynia. Też tych skrzyń. O, tam jest trzecia skrzynia, widzicie? Tam widać już za moją postacią. Dokładnie za moją postacią jest taka skrzyneczka. Dokładnie, tak? E, więc fajnie, okej. Tutaj mamy dysk, o proszę. W takim razie też się trzeba cieszyć. Big Bubble Pop Fizz. Zobaczmy sobie tą postać, bo czemu przecież nie? O, jaki plus.
Big Bubble Pop Fizz.
O, jaka fajna. O. Ciekawe, ciekawe, taki zmienno, zmienne humory można powiedzieć nawet i nawet, że... Dobrze, w takim razie damy kolejną skrzynię, więc ja, więc ja ją oczywiście postaram się wziąć, ale na początek udam się w to oto właśnie miejsce i zobaczymy, co się kryje tutaj. A jest prezent, o, no to dobrze, i jakiś Skystone, elegancko. To sobie zagramy, a na początek weźmy tą skrzyneczkę, prezencik znaczy, a tak to się otwiera. I pewnie jak zwy-, no i pewnie nam poleci czapka, na pewno zresztą jest czapka, kapelusz elegancki wręcz nawet.
A więc troszeczkę słaby, więc go nie nakładam, ale jest do kolekcji, więc bardzo fajnie. Okej, porozmawiajmy z nim i zagrajmy.
I may or may not have lost my family someplace. <laughs> Good thing I've collected all these sky stones. <gasps> You should totally play a game of Skystones Overdrive with me. Wanna?
Yeah. <laughs> E, nie, mam dobrą talię, tak, talię, tak mi się wydaje przynajmniej, więc sobie zagrajmy dwa dwa, więc ja może tutaj, żeby, żeby jeszcze mieć postać położoną.
Your turn.
Mam jakieś bonusy, trzy cztery, trzy trzy, nie wiem zresztą, ale okej, weźmy sobie tego połóżmy.
Pike-sized prodder.
No i tamten ginie, mój żyje, więc myślę, że całkiem fajnie to nam wyszło. Mam nadzieję, że rzeczywiście to wygram, bo <laughs> chciałbym, nie kryję, że nie.
Sheep Creep.
Ojej, no i trzy cztery skubaniec, a więc już po moich planach.
Your turn.
E, no i tak, Alfred Skystone Guide. O! To bierzemy tego. I stawiam go tutaj, bo będzie mocny atak.
Flea Jumper.
Ej. Myślałem, że to nieco inaczej działa, ale okej, dobra. <laughs> Coś mi się pomyliło. Dobrze, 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 dobrze. Za chwilę damy radę.
Brawlrus.
cztery trzy. No to niedobrze, bo on ma teraz tu dwóch postawionych, ale teraz słabo to... A nie, dobrze, jeszcze jest okej, jeszcze jest okej.
Overdrive ready.
Eee, więc tak. Próbujemy, niech, niech zaatakuje tych dwóch na górze, żeby oni padli sobie.
Hot Streak.
A nie, bo to tak działa. Aha, no to się pomyliłem. No to się pomyliłem, ale przynajmniej mamy teraz przewagę, jeżeli chodzi o życie i jest...
Overdrive ready.
I zaraz będzie po jednym, po jednym tym, yy, na polu.
Chef Pepperjack.
Po jednej karcie na, na polu, okej. Okay.
Your turn.
Też jak widzieliście, oberwaliśmy nieco, ale tak. trzy, jeden, jeden, pięć, cztery. Czy tylko czy warto go teraz stawiać, czy też nie za bardzo? Może zróbmy tak, że poświęcimy... Albo dobra, jadę, wjeżdżam, a co mi tam, a co mi tam?
Shadowlin.
I jeszcze mam nadzieję, że nie postawi kogoś, żeby mi pokonać, ale to dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest tak na razie. Zobaczmy, co tym razem. dwa dwa, no to elegancko. Nie, no czemu ty mi to zrobiłeś? No czemu ty mi to zrobiłeś? Tak miało być pięknie, miało być tak pięknie, a wyszło jak wyszło.
Your turn.
Eee, więc dobrze, więc dobrze, więc dobrze. Wjeżdżam najmocniejszym.
Captain Bristlestash.
Skoro można. Muszę pozbyć się tego, e, tego, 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 tej jedynki, jedynki z mojej, ta mojej talii, bo nieco słaby jest, więc przydałoby się go postawić, żeby go tam później jako mięso armatnie zniszczyli i byłoby dobrze.
Chill Bill.
Okej, a więc jak na razie...
Overdrive ready.
No i teraz Destroy all enemy stones. To nie, to będzie elegancka karta, w takim razie zostawiamy to i bierzemy tego.
Hot Streak.
Elegancko. Elegancko. No i to mi się podoba, no i to mi się podoba, mówię. To mi się podoba. I zobaczmy, co tym razem. Jeszcze, jeszcze sobie oczywiście w tej talii, w tej, w tej grze wypróbujemy postać Kali naszej.
I Scream.
No przecież czemu by nie?
Your turn.
Tyle, że jak na razie jeszcze nie właśnie, bo nie ma sensu, bo nikogo nie ma na polu, tylko my. W tym momencie, jeżeli oczywiście zdążę to zrobić, jak nie, to nie.
Meteotrologist.
A więc okej, dziewiętnaście sześć, no to to już mamy raczej zwycięstwo gwarantowane.
Overdrive ready.
Gdzie ty go mi postawisz? Tutaj. No to giną obaj. Niestety. A ja chcę cały czas to coś wypróbować i nie wychodzi.
Your turn.
Dobra, to je, w sumie tam jedziemy od razu, wygrywamy to i bezproblemowo.
Spot Bite.
Yy, więc dobrze, już będzie koniec za chwilę, a więc okej. Postaw gdzieś indziej tego gościa.
Scrap Shooter.
No i giniesz od razu. A, już nie ma jak walczyć, już nie ma jak walczyć.
Overdrive ready.
Aha, to ten ma tę specjalną moc, to mi się pomyliło, ja myślałem... A nie wiem, co myślałem zresztą, więc okej, weźmy sobie tego, postaw. To nie jest wcale taki zły.
Wheel Lock.
To nie jest wcale taki zły, bo on daje właśnie plus dwa ataku. O jacie, to, to jest super karta.
Victory.
Ale mi się coś pomyliło, więc okej, pokonaliśmy naszego przeciwnika i zobaczmy, jaką nagrodę dostaniemy. Dostaliśmy i dostaliśmy jakiś, jakąś kartę. Beach Combat Skystone, ma jeszcze jakąś umiejętność. Return Random. Dobra, weźmy sobie go, włóżmy.
I can't wait to tell everyone I lost the match to a real Skylander! I'm so lucky!
<laughs> I jedziemy. I lecimy <laughs> sobie dalej. Tutaj może najpierw go pokonam, jak się dolecę, doleciałem, jak się cieszę z tego powodu. O, o, ale jest fajny cios, ale fajny, fajny, fajny cios. Dobra, postawię sobie tutaj. Ej, <laughs> hej, tutaj, w tą stronę, przepraszam cię bardzo, ale tutaj. O, no i to mi się podoba, to jest naprawdę mocna rzecz. Więc okej, pokonani wszyscy, prawie, jeszcze tutaj się oczywiście ko-, ktoś pojawił, ale to już jak zwykle. Więc dobra, oj, ma mało życia dosyć, a nie, no w sumie połowa jest jeszcze. Weźmy go tak sobie rzućmy. To mało kusi strasznie, ale może ich wy-, może ich zep-, zrzucić z tego pola, ale faza. Dobra, wbiliśmy dziesiąty poziom przy okazji. I co, mamy maksa? Nie, nie mamy maksa. No, ja myślę, że nie mamy maksa. Okej. I dostaliśmy tutaj chyba jakiś legendarny przedmiot, The Boat Race Track. Tak, legendarny przedmiot do Akademii. W takim razie fajnie, mam już trzy na sześć, że tutaj jest jedno miejsce, które można sobie, można się udać, czyli mam, mam na myśli tutaj na górę, tylko niestety spadłem, ale bywa. Dokładnie. W takim razie zobaczmy, co to jest. O proszę, ale tutaj jest skrzynek tych dużo.
No, no naprawdę? Myślałem, że spadnę o jedno w dół, a nie o wszystkie. <laughs> Ale okej, o, karetka właśnie pojechała u mnie za oknem. No co to ma znaczyć? No doleć tu. O, dobra, elegancko. W takim razie ja otwieram tą skrzynkę i już w tym momencie się z wami pożegnam. Bo nieco ten odcinek trochę już trwa. Więc okej, mam tutaj ohoho, dwadzieścia pięć armory, dwadzieścia. Nałożę sobie, żeby nałożę sobie, a tak sobie, bo dla elfki pasuje ta czapka. Nie wiem, jaką sobie nosiłem, ale nałożę, bo czemu nie? Więc okej, ja się w tym momencie z wami pożegnam. Od tego miejsca zaczniemy sobie kolejny odcinek, znaczy nie od tego, bo akurat byłem w wodzie. Od mniej więcej tego, <laughs> więc ja się z wami żegnam jeszcze raz. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, wchodźcie na fanpage'a. Trzymajcie się, zobaczmy, co się tutaj stanie.
This! A rare encrusted weevil!
Toxic Tushy.
No to jeszcze nie żegnajcie, bo nie, ponieważ trzeba go pokonać. A jak to zostawić przeciwnika niepokonanego? niepokonanego? Dokładnie, nie można nawet wręcz. Dobra, spróbujmy w niego tym czymś poatakować. Nie, ja go tym nie, tym nie mogę go zrzucić. Pewnie innych mogę tak jakby odepchać dzięki tej umiejętności, ale niestety nie tego. Okej, pokonany i tu kolejni oczywiście, tradycyjnie. No więc cóż. Czemu by nie? Ojejku, jejku. No popatrz, ja ich pozrzucam, ale to jest fart, ta umiejętność jest kozacka. Patrzcie, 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 czekajcie. I... No to nie takie proste, jak się wydaje, ale przyda się. <laughs> Dobra. Gin, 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 gin. Ojej, jeszcze to małe się pojawiły. Może wezmę Spitfire'a albo nie, ale popatrzcie, jak one dużo tutaj doświadczenia dają te potwory. Strasznie dużo jest życia, fajnie. <laughs> Bo właśnie jest potrzebne. Więc elegancko. Dawaj, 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 weź ich pokonaj w końcu, weź ich w końcu pokonaj. Ileż można. O, dobrze. Elega... Aj, ty możesz to zniszczyć, skubańcu. O, pięknie. I mam prawie jedenasty poziom, wow. Więc dobra, pokonani wszyscy, ja się w tym, ja się w tym momencie, ja się w tym momencie z wami żegnam. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, bądźcie na fanpage'a, trzymajcie się i cześć!